Dalej tam jest. Zabijesz go. Kto zginął?
W tym filmie dwójka najgorszych graczy Minecrafta, jakich znam, czyli Wacuś i Nozip, będą mieli pół godziny na zabicie mnie. A ja w całym challenge miałem tylko 3 próby na ucieknięcie im. Ponadto ostatnie 48 godzin poświęciłem na tworzenie pułapek właśnie dla łowców. I żeby nie było dla mnie to za łatwe, miałem tylko żelazne spodnie, a moi łowcy diaksowe szuty 4-3. Lecz pierwsza pułapka, którą dla nich przygotowałem, znajdowała się tuż pod ich nogami, a oni o niczym nie wiedzieli. Dobra, no to co panowie, na początek, żeby było spoko, ustawcie się tutaj na spokojnie. Nie no dobra, bądźcie na tym, tak jakby.
No jak?
No, wiemy już, co się stanie.
Co się stanie?
Nie.
Na spokojnie. Dobra, ja zaraz dedam, nie? O kur... Nie wiem, czy oni są tacy słabi widzowie, dobra.
Kościół.
O kur, trafiła mi jakaś ryba, stary.
Ryba cię trafiła i pobiła? Nie, ale będzie nas już pozamiatał.
Jak tam? Wiecie, gdzie jestem?
No, nie, totalnie nie wiemy.
Gdzie on jest?
Nie wiecie? Serio?
<chuckles>
Macie kompas jak coś. Wiecie o tym?
Co?
Proszę. Nie! Nie! Nie!
<laughs>
<clears throat>
Nie wycinamy tego, Wacuś. <laughs>
Jak ja to będę montować, to ja tego nie wytnę, nie?
Nie wycinaj tego, nie? Najgorsi gracze, no dokładnie.
Dobra. <laughs> Druga próba jak coś. Będą trzy próby.
Dokładnie, nie, no dobra.
Będą trzy próby, okej?
TNT już nie masz.
Druga próba. <laughs> O kur, dobra.
Szybko ci poszło, nie? Druga próba.
No co? Co to za ten, ty panie? Wurst, wurst, wurst.
Co jest? Delfiny!
Słucham?
Delfiny!
No ale wy się mną może zajmijcie.
Ja wolę delfiny. Jest tu, na niewidce.
<laughs>
Co?
Wypił niewidkę, stoi tu, widzę, biegnie. Gdzie to kurwa?
Jak ty kaleczysz nas ich w ogóle? Co jest grane? Co jest pięć?
Tu jest, tutaj jest, tutaj jest,
Ciekawe.
Ja cię wypatruję.
jest.
O kurde! O kurde!
O, tutaj jest, tutaj jest.
Nie, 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 nie ma mnie, nie ma mnie! Nie ma mnie! Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie!
No ile ty masz tą niewidkę?
O kurde! No widzowie, uciekamy, uciekamy.
Ej, bo ja pecheł nie mogę się tym podbudować.
A, pierdziele, nie widzę go totalnie.
Nie sądziliście, że to będzie takie trudne, co?
Ja.
Panowie, no dawać, stawaj, stawaj. No dawać, panowie. O kur.
Co jest? Co? Widziałem, zapomniałem. Dalej tam jest. Zabijesz go. Kto zginął? Co się stało?
Wacuś mnie zabił. <laughs>
Co się stało?
Wacuś mnie zabił, Wacuś mnie zabił. Pozdro, panowie.
No bo spinner, kurde, z tego kompasu się zrobił, co to jest?
Wiecie, że ja sobie w endzie w tym momencie chilluję?
Jak?
Wiecie o tym? No ja wbiłem do endu, jak ty postawiłeś to, wiesz o tym, Wacuś?
Serio?
No naprawdę. Zapraszam do endu, panowie, bo to smok już jest. A nie chcę, żeby mnie zaciumkał.
Ej, zniszcz to pode mną.
Ja mam kilofa, no daj jakiś budulec czy coś.
O kurde, ej. Jak on tu będzie kapi, to jest koniec.
Ale my nie mam budulca, stary, jak mam to zrobić?
Nie macie budulca?
Ej, dobra, to był najgorsza próba w życiu, proszę, żeby mnie tepło dobrze. Jest. Dobra, jest git.
Smok na dupca, walić go.
Dobra.
O.
Co jest to?
<laughs>
Konsola.
Itemy dostałem, chłopie, nie wiadomo, co się dzieje.
Dobra, chami nie widzicie? Ej, bo tam jest taka dźwignia. <laughs> Ja to jestem głupi. A ty
Nade mną jest, nade mną jest.
Co to robi? Co to robi?
Nic się nie stało? Pewnie zastanawiacie się, czemu nic się nie stało oraz co miało się stać po kliknięciu tej dźwigni. Więc już tłumaczę, był to jeden z kolejnych trapów, którego zrobiłem dla moich łowców. A pod spodem znajdowało się 50 wagoników TNT, które tak naprawdę po kliknięciu wysadzały dosłownie wszystko w powietrze. Więc Wacuś po kliknięciu tego tak naprawdę by nie uszedł z życiem. Ale na jego szczęście coś się popsuło i po prostu miał farta. To wcale nie tak, że jestem gównem, jeśli chodzi o tworzenie mechanizmów w Minecraft.
Nic.
To dziwne, że się nic nie stało, no ale dobra. Gdzie wy?
I on tam jest?
No. A gdzie ty?
No ja mam jeszcze 6 sekund niewidki. Dobra, zakładam.
O, to super.
Zakładam sprzęcior. Już was widzę tutaj.
Zakładam buty. Widzę go, widzę go, tu jest, na górze.
O kur.
Tam jest.
Panowie, może się jakoś dogadamy? O kur.
Najgorsi gracze pokonali najgorszego gracza w Minecraft.
Dobra, panowie, może się jakoś dogadamy. Dogadamy się jakoś, proszę, proszę.
Nie, nie ma tutaj żadnego dogadania się. Co to ma być?
Nie.
Lawą, lawą się podniata.
Gdzie?
Jest!
Ale poleciał!
Jest! Jest!
Żyje, żyje.
Jest! Proszę!
No, co?
Co jest on ma? <laughs> Nie dam rady grać, chłopie, po prostu.
<laughs>
On nas chyba prankuje po prostu, bo ja nie wiem, co to jest za odcinek.
Ale ja nie zginąłem, ja nie zginąłem.
Jest... <laughs> On prankuje.
Dobra, czy...
Ale to jest odcinek <laughs> Fizaczy. Prankujemy nie, prankujemy widzów.
Prankowałem ich 24 godziny, nie wiem, stary. On żyje? Co jest z nim?
No żyję. I to mam się dobrze nawet.
Bo zrobił sobie pewnie bazę w otchłani.
Jakim cudem?
No. A co tam? Co tam u was?
Mi kompas zrobił fidget spinnera, więc nie wiem, gdzie on jest.
O kur, widzę Noziba.
No, jak ty tam poszedłeś?
Nad tobą jest, nad tobą jest, uciekł. Nie, no uciekł, uciekł, jest tam, gdzie wcześniej.
On tam zrobił
Przy smoku
Ej,
jakąś tutaj
jest.
może zabijcie tego smoka.
dachu?
Proszę, zabijcie tego smoka. No nie wie, gdzie jestem.
Buduję się tu. No oczywiście, że wiem, czekam od 5 minut, aż wyjdziesz. <laughs> No dawaj tego smoka.
Nie.
On się ładuje czymś.
O kur, wy go... A wy go tam lejecie ostro.
On tym.
No a jak? No, prawie. Aha.
<laughs> No i dogadamy się! No i dogadamy się, no i dogadamy się.
Dobra, dawaj ty smoka, ja jego.
<laughs> Nie, no weźcie.
No nie mogę skurczybyka trafić.
Ja, panowie. Nie zapominajcie o mnie.
Co jest? Czekaj, my tu expa bierzemy, wal się. <laughs> Mamy tam skoczyć?
O!
Czy jak?
Dostałem jak...
No, ja tam wskakuję.
Aha.
O kur.
Co jest? Goń go, goń go, Wacuś! Do tyłu, do tyłu.
Dobra. Bo mnie zadał.
Gdzie?
Tu chyba mi się wydaje, że leciał.
Bo mnie zadał, bo to moja...
Tak, tu leciał.
Czekajcie panowie. Czekajcie panowie, bo ja... Kurde, czekajcie, proszę was, nie bijcie mnie. Jezu... Ej, co mi się włączyło? Czekaj, bo jakaś japońska klawiatura mi się włączyła, nie bij mnie, bo mnie...
Nie, nie bij, nie bij, nie bij go, nie bij go, nie bij go.
No nie bij mnie na serio! Japońska klawiatura mi się włączyła, człowieku. Dobra.
Teraz można?
No, już możecie. Tylko nie strzelajcie z łuku, bo mnie zabijecie.
Dawać go. <laughs> I strzelił z łuku.
No, <laughs> serio. Dobra, panowie, wejdźcie tutaj. Wejdźcie tam.
Czemu ty w ogóle nie masz klatki?
Wejdź tam, no! Mówię, że wejdź tam!
A, no wiedziałem, że tak będzie, pierdziel się.
O kur... Dobra.
Ja pereł nie mam.
Nie! Nie!
<laughs> No, nie no, słuchaj, no, nas nie pokonasz, nie, nas nie pokonasz, no, co ty się tak łudzisz, nie?
Dobra.